To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Rozmawiamy o książce Prezes i Spółki. Imperium Jarosława Kaczyńskiego.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Roman Imielski, zastępca redaktora naczelnego Gazety Wyborczej. Dzień dobry. A ze mną są wybitne dziennikarki polityczne Gazety Wyborczej Agata Kondzińska i Iwona Szpala, autorki książki Prezes i Spółki. Imperium Jarosława Kaczyńskiego. Witam Was serdecznie.
Cześć.
Dzień dobry.
Zacznę od nietypowego pytania. Czy trudno się pisze książkę o środowisku politycznym Jarosława Kaczyńskiego?
Bardzo trudno się pisze taką książkę, ponieważ to jest bardzo hermetyczne środowisko. Oni są zamknięci, nie wpuszczają nikogo z zewnątrz. Nawet dostać się do tej partii nie jest tak łatwo, bo trzeba mieć zgodnie ze statutem dwóch wprowadzających. Nie można przyjść z ulicy i powiedzieć, że chciałoby się zostać działaczem Prawa i Sprawiedliwości. A zatem zaglądanie za kulisy i próba zajrzenia gdzieś głębiej jeszcze w takie zakamarki biznesowe, którymi raczej ta partia się nie chwali, a od lat dziewięćdziesiątych te interesy to środowisko prowadzi, no to wymaga sporej gimnastyki, trzeba przyznać.
Z jednej strony to są ludzie, ale z drugiej strony to są sprawy, które opisujecie w książce, sięgające no, tak trzydzieści lat wstecz. To też jest duży kłopot. Znaczy, na jakich materiałach można bazować, odkrywając te struktury finansowe związane ze środowiskiem Jarosława Kaczyńskiego?
Na różnych materiałach, na różnych opowieściach, no, są to setki stron tak naprawdę. To są akta sądowe, to są akta sądu rejestrowego, to są wycinki pożółkłe gazet, tony papieru i, i tony informacji. To są wreszcie dokumenty, które zostały gdzieś tam w domowych archiwach ludzi, którzy nam pomagali pisać tę książkę.
Ja chciałam tylko dopowiedzieć, że, że był ten czas, który spędzałyśmy w bibliotece przy Koszykowej i Romek, który jest naszym szefem, dostawał przecież od nas zdjęcia wózków takich sklepowych wręcz, którymi przewoziłyśmy tony, tony tych, tych pożółkłych gazet, przekopując się przez roczniki Ekspresu Wieczornego, Ekspresu, przez roczniki Trybuny, przez roczniki kolejnych, kolejnych gazet, szukając informacji, szukając wypowiedzi, tak żeby zderzać fakty i zderzać słowa tego środowiska. I tak naprawdę do niektórych instytucji prawie się wprowadziłyśmy na, na długi czas.
Ale wróćmy do tego podstawowego pytania, bo mówimy o imperium Jarosława Kaczyńskiego. To tak w dużym skrócie, gdybyście powiedziały, czym jest to imperium i co wchodzi w skład tego imperium. Ja wiem, że to trudne wyzwanie, bo to trzydzieści lat, ale postarajmy się.
To jest cała, cała plątanina spółek na zapleczu Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej Porozumienia Centrum, która swój początek wzięła w Fundacji Prasowej Solidarności i w, skorzystała na przemianach rynku prasowego, który rodził się po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy rząd Tadeusza Mazowieckiego postanowił zerwać z monopolem na rynku mediów. I wtedy taki był czas, rodziły się nowe partie, z ruchu Solidarności powstawały nowe ugrupowania, które chciały przejąć władzę w Polsce i uważały też, że im się należą gazety, że nie może być tylko tak, że, że swoją prasę miało w tej, później S D R P, które przekształciło się z P Z P R u, więc też domagały się swoich pras. Ale o tym, jak powstała Fundacja Prasowa Solidarności, to najlepiej wie Iwona.
No Agata, to strasznie mi teraz rzuciłaś na głowę ciężar.
To jest twoja ulubiona scena, kiedy prezes Kaczyński jedzie autobusem.
Krótko mówiąc tak, to znaczy to jest moja ulubiona scena, którą narysował sam prezes Kaczyński w swojej autobiografii. Fundacja to jest tak naprawdę bardzo, bardzo skromna i bardzo zamknięta grupa osób. Myśl o fundacji to jest myśl pana prezesa Kaczyńskiego z autobusu na Żoliborz. Podzielił się, no, przypomniał ją w swojej książce, w swojej autobiografii. No, ona się potem przekuła w czyn. Fundacja Prasowa Solidarności to jest tak naprawdę kilka osób, oprócz Jarosława Kaczyńskiego, Sławomir Siwek, Maciej Zaleski, Krzysztof Czabański, pan Heba i pani Stolzman. To były osoby bądź związane z Jarosławem Kaczyńskim i redakcją tygodnika Solidarność, bądź z panem Siwkiem i, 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 i jego działalnością taką blisko Kościoła, bo, bo on był dość związany z polskim Kościołem. To był początek. Drobny wkład i, i, no i potem do boju.
No właśnie, do boju przy pomocy również ówczesnego prezydenta w, od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego Lecha Wałęsy, bo Jarosław Kaczyński był szefem jego kancelarii. Dosyć krótko, bo doszło tam do konfliktu między Wałęsą a Kaczyńskim, ale z Fundacji Prasowej Solidarności, no, czy ta fundacja przejęła bardzo ważne dwie rzeczy w Warszawie, jak piszecie w książce. Jedna to jest popołudniówka, bardzo popularna wtedy Ekspres Wieczorny i jednocześnie nieruchomości tejże gazety.
Yy, tylko nie przejęła, kupiła. Zaczęło się od Ekspresu Wieczornego, a na ten temat to już pewnie powie dużo Agata. Proszę bardzo, zapraszam do tej historii.
Ta historia jest bardzo ciekawa, bo tak naprawdę bój o, o te gazety, jak już wcześniej mówiłam, był spory i każda z partii chciała mieć jakiś, jakąś prasę. Opisujemy też w swojej książce na przykład starania K P N u o sztandar, ale tam załoga się zbuntowała i Krzysztof Król, który wtedy był prężnym działaczem K P N u, okupował budynki P Z P R owskie, żądając właśnie dostępu do prasy, do mediów, żądając pomieszczeń dla nowych partii rodzących się, dostał nominację na naczelnego sztandaru. Z tą nominacją poszedł do redakcji, ale redakcja zabarykadowana, drzwi zamknięte. Dziennikarze mówią, o nie, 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 proszę pana, my z panem pracować nie będziemy. I na nic się zdały pełnomocnictwa z rządu i wsparcie różnych innych polityków. Redakcja się obroniła i K P N sztandaru nie dostał, dostał inne później partie. W Ekspresie Wieczornym również był bunt dziennikarzy przeciwko przejmowaniu gazety przez Porozumienie Centrum, mimo że to oczywiście było kupione na przetargu, tak jak powiedziała Iwona, tam ileś podmiotów wystartowało, chętnych trochę było na tę gazetę, ale dziennikarze też uważali, że nie, nie chcą, nie chcą Fundacji Prasowej Solidarności, bo już wtedy nie dało się jej oddzielić od Porozumienia Centrum, bo we władzach Fundacji Prasowej Solidarności zasiadali ci sami politycy, którzy rządzili wtedy Porozumieniem Centrum. I był bunt w redakcji. Tak, tak się zrodził zresztą Ekspres, bo, bo kiedy część załogi, Ekspres Wieczorny był bardzo popularną popołudniówką. W Warszawie ustawiały się kolejki do kiosku, żeby tę gazetę kupić i po południu dowiedzieć się, co też się w kraju dzieje. I był taką bulwarówką, tak? Tam były krótkie informacje, sensacja oblana takim małym sosem politycznym. I dziennikarze obawiali się, że jeśli przyjdzie ta ekipa skojarzona z Porozumieniem Centrum, no gazeta straci swój sznyt bulwarowy, stanie się po prostu czystym organem partyjnym. Zbuntowali się, poszli do komisji likwidacyjnej, która dzieliła wtedy te, ten koncern medialny R S W, Prasa Książka Ruch, i powiedzieli, że oni będą wydawać własną gazetę, poranną, nie popołudniową, poranną. To miało się nazywać Ekspres i tak się stało. Jarosław Kaczyński oczywiście uważał, że to jest komisja likwidacyjna tylko dlatego się na to zgodziła, żeby go wykończyć, że jeśli to jego środowisko przejmie już tę gazetę i wprowadzi się do Ekspresu Wieczornego, to nie będzie miało tych zasobów i tych kadr, które tę gazetę do tej pory robiły. W związku z tym uznał, że to jest cios. Nawet w swojej autobiografii mówi, że dostali takie jajko do połowy wypite. Ale Ekspres, dziennikarze, którzy byli przeciwni rządom ekipy Fundacji Prasowej Solidarności w redakcji Ekspresu Wieczornego, wydzielili się z niej, założyli ten Ekspres Poranny i chwilę później zrodził się z Ekspresu Porannego Super Ekspres, pierwszy tabloid na naszym rynku, więc tutaj były te koleje takie.
Chciałam powiedzieć, do, do, dodać do tego, co powiedziała Agata. Pieniądze mieli dzięki nawiązaniu kontaktów z Bankiem Przemysłowo-Handlowym.
Był to wtedy doskonale prosperujący bank, kierowany przez no, uznanego na rynku finansistę z biografią sięgającą P Z P R u, człowieka, który spokojnie wypełniał definicję nomenklatury stworzoną przez Jarosława Kaczyńskiego. No tym niemniej ten człowiek kierował, nazywał się Janusz Kłant, rozmawiałyśmy z nim, no szalenie ciekawy człowiek, z ciekawą biografią, no ale jednak w tamtym czasie na pierwszy rzut oka nie powinien być, być żadnym biznesowym partnerem Jarosława Kaczyńskiego, bo on takimi ludźmi po prostu głęboko gardził. Nawet gdzieś tam potem ludzi, ludzi poprzedniego systemu nazywał wręcz hołotą. No ale tutaj jakoś ta nić porozumienia się na, zawiązała i Bank Przemysłowo-Handlowy został najpoważniejszym sponsorem Fundacji Prasowej Solidarności.
No to już mamy ten rozdział, który mówi jasno, że Jarosław Kaczyński był wielkim dekomunizatorem i wielkim, wielkim wojownikiem z nomenklaturą, ale jakoś tak mu było po drodze z niektórymi osobami z tej nomenklatury i z komunistami, cho-, chociażby których przejął w kancelarii prezydenta po prezydenturze krótkiej Wojciecha Jaruzelskiego.
Mhm.
A jednak chciałbym, żebyście powiedziały mm, krótko, jak gazeta Express Wieczorny pod auspicjami środowiska politycznego Jarosława Kaczyńskiego skończyła.
Źle skończyło. Z tego środowiska wywodził się też Andrzej Urbański, który miał pojęcie o dziennikarstwie. Maciej Zalewski też miał pojęcie o dziennikarstwie, ale jednak ich, ich zawołała polityka też bardziej, wydaje mi się, że nie można robić dwóch rzeczy dobrze. Nie można być politykiem i, i równocześnie dobrym redaktorem naczelnym. W pewnym momencie trzeba z czegoś zrezygnować. A tutaj te ambicje polityczne wzięły górę i jak przeglądałyśmy na przykład Express Wieczorny, który do, robił specjalne dodatki wyborcze, które były przygotowywane a to na wybory dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a to na wybory dziewięćdziesiątego trzeciego roku, to na łamach po prostu tam była tępa propaganda Porozumienia Centrum i, i krytyka wszystkich innych przeciwników. Wydaje mi się, że siłą rzeczy zmiana formatu gazety z bulwarowej popołudniówki w taką siermiężną prasę polityczną musiała spowodować odpływ czytelników. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajmy też, jakie były czasy. Była szalała inflacja, papier stawał się coraz droższy, wszystkie gazety zaczęły przeżywać kryzys. I to jest takie oficjalne tłumaczenie, które na sztandary bierze Prawo, i, znaczy dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość, wtedy P C, politycy tych partii, kiedy mówią o gazecie która notowała spadki, ale liczby nie kłamią, statystyki są bezwzględne. Wzięli popularną popołudniówkę z bardzo sporym nakładem i sprzedażą, a gdy sprzedawali ją Szwajcarom po kilku latach, to te nakłady były zupełnie inne, były o wiele niższe i sprzedaż była znacznie niższa. Po prostu czytelnicy odwrócili się od propagandy partyjnej.
Chciałam dodać jeszcze to, że zresztą mówiła to Agata, ale to, co mnie uderzyło, no wydaje mi się, że dla czytelnika, który poszukuje lekkich treści, wstawianie jakichś ciężkich wstawek politycznych między ceny mięsa, obciętą głowę, gwałt na wyspach brytyjskich, bo, bo Ekspres się lubował generalnie w sytuacjach zabójstw, przestępstw, rozbojów na Zachodzie, to kompletnie wszystko nie grało, to było kuriozum. Poza tym nie zapominajmy, że taka gazeta, oczywiście, że ma nakład, oczywiście, że jest pewnym rozpędzonym mechanizmem, ale potrzebuje inwestycji. Fundacja Prasowa Solidarności, która tę gazetę prowadziła, straciła w pewnym momencie pieniądze, ponieważ pieniądze były potrzebne Porozumieniu Centrum. No tak sobie to możemy powiedzieć. W związku z tym, no, kiedy pustka w kasie, trudno dofinansowywać redakcję. Pamiętajmy, że wtedy się zmieniały zasady druku, starocie odchodziły do lamusa, wchodziły nowe formy drukowania gazet. No po prostu to nie jest tak, że bierzesz dobry szyld i po prostu płyniesz. No nie.
Ja specjalnie nawiązałem do sytuacji z Ekspresem Wieczornym, bo od razu staje mi przed oczyma obecna telewizja publiczna, no publiczna tylko z nazwy. Jarosław Kaczyński zawsze uważał, że media są mu potrzebne tylko do tego, żeby wypełniać misję polityczną i tak skończył Ekspres. Podkreślam to, co powiedziała Agata, sprzedany Szwajcarom. Dzisiaj tyle się mówi o mediach w zagranicznych rękach, o tym hasłem się mówi Prawo i Sprawiedliwość, a samo środowisko Jarosława Kaczyńskiego nie miało problemu, żeby sprzedać gazetę zachodniemu koncernowi. Ale jeszcze wracając do sprawy powstania Fundacji Prasowej Solidarności i tego przepoczwarzania się jej przez lata aż do dzisiejszych czasów, różne instytucje, spółki, et cetera. Przeskoczmy do roku dwa tysiące dwudziestego i powiedzmy sobie, co dzisiaj z tego imperium Jarosławowi Kaczyńskiemu zostało. Iwona, to jest twój ulubiony konik, spółka Srebrna i nie tylko.
Co zostało? Może czego nie ma? Nie ma już dawno Fundacji Prasowej Solidarności, yy, która została zamknięta, ponieważ stała się yy, wydmuszką.
Nie ma też dwóch nieruchomości, którymi zarządza nowa fundacja powołana przez Siwka, bo w pewnym momencie panowie się rozstali. W środowisku Jarosława Kaczyńskiego zostały dwie tak naprawdę, no, bardzo ciekawe nieruchomości. To jest słynna Srebrna szesnaście, działka z fragmentem dawnej przedwojennej fabryki kotłów Bormann and Schwede, budynkiem zresztą przeznaczonym do zagłady, ze zdjętą ochroną konserwatorską. No i została tak zwana dawna redakcja Ekspresu Wieczornego, czyli biurowiec Aleje Jerozolimskie sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia siedem, z tym, że chcę powiedzieć jedno, to tylko się mówi dawna redakcja, bo Ekspres Wieczorny nie był, nie był jedyną redakcją, która zajmowała sześć pięter biurowca. To był biurowiec zlikwidowanej spółdzielni wydawniczej R S W. Tam było więcej tytułów, natomiast no, to przypadło w różnego rodzaju okolicznościach właśnie Fundacji Prasowej Solidarności, czytaj Porozumieniu Centrum. I te nieruchomości są z potencjałem. Największy ma Srebrna szesnaście, na której, jak wiadomo, można mieć takie ambicje, by budować jeden z wyższych drapaczy chmur w tym mieście. Zresztą też chcę powiedzieć, że, że, że drugiej nieruchomości, drugiego potencjału też nie, nie należy lekceważyć. To, że biurowiec stoi, stoi, ale można go rozbudować, można go... Znaczy działka też jest do wykorzystania, a miejsce fantastyczne.
Właśnie, na tej działce Srebrna szesnaście miał powstać ten słynny drapacz chmur, dwie wieże Kaczyńskiego za jeden przecinek trzy miliarda złotych. Do tego nie doszło. Ujawniliśmy rok temu nagrania, które, na których Jarosław Kaczyński negocjuje z austriackim biznesmenem, deweloperem budowę tychże wież. Ale gdyby tak ocenić wartość tego majątku, to są miliony czy dziesiątki milionów, czy już nawet miliardy?
To są grube miliony, no o czym my mówimy, no. Nie wiem, jak będzie teraz, jaka będzie teraz sytuacja w związku z, z pandemią i, i z tym, że wszystko się w świecie wywraca do góry nogami. Być może biurowce i przestrzeń biurowa nie będzie tak atrakcyjna, no ale powiedzmy sobie, gdzie to jest. To jest absolutny top topów obecnie w Warszawie. To jest zagłębie biurowe.
Chciałam tylko tutaj dodać y, dla takiego porównania, że pamiętajmy o tym, że na przykład ten budynek, w którym siedzibę ma Prawo i Sprawiedliwość i praktycznie wszyscy nasi słuchacze znają ten budynek chociażby z materiałów y, telewizyjnych, kiedy jedna ze spółek właśnie z zaplecza gospodarczego Prawa i Sprawiedliwości, no wcześniej P C, już teraz nie w zasięgu tej partii, sprzedawała tę siedzibę, no to była ta kwota trzydziestu czterech milionów, tak? Potem nowy właściciel sprzedał za kolejne, nie wiemy za ile, żeby budować tam hotel.
No dobrze, a co z tego ma sam Jarosław Kaczyński?
Zależy, na jakich poziomach chcesz zapytać, bo na poziomie finansowym nie ma z tego oficjalnie i nieoficjalnie nic. Jarosław Kaczyński jest przewodniczącym Rady Fundacji, która jest właścicielem najważniejszej spółki, czyli spółki Srebrna. I jako przewodniczący Rady w dość wąskim gronie podejmuje decyzję o, o losach tych nieruchomości.
I w dodatku ma jeszcze prawo wskazania w testamencie swego następcy.
Tak jest, to miejsce w tej Radzie Fundacji jest dożywotnie i rzeczywiście możesz przekazać to prawo osobie bądź instytucji, którą wskażesz w testamencie, tak.
No to jeśli tego, z tego Jarosław Kaczyński nie ma e, dla siebie e, nic, to po co mu te biznesy były przez te lata?
Po pierwsze tak, znaczy to w różnych latach chyba z różnych powodów. Na początku myślę, że rzeczywiście mieli ideę budowania, budowania alternatywnego do koncernu Agora, czy firmy Agora wtedy, bo to już przecież nie była, na początku to nie był żaden koncern, środowiska medialnego i, i chcieli to robić. Potem, kiedy wypadli z polityki, doprowadzili do już takich formalności, które przypieczętowały prawa do kilku nieruchomości w Warszawie. No a potem, gdy trzeba było z czegoś żyć, zostały powołane spółki, które <laughs> wypączkowały z Fundacji Prasowej Solidarności i tam otworzyła się po prostu zwyczajna możliwość zarabiania w czasach, kiedy nie da się uprawiać poważnej sejmowej, parlamentarnej polityki. I wtedy dla Jarosława Kaczyńskiego, uważam, było to ważne z punktu widzenia strategicznego, mógł po prostu zatrzymać przy sobie ludzi, na których mu zależało. A potem, kiedy powrócił, bądź już potem nawet rządził, tak, za pierwszych rządów PiS. Nie wiem dlaczego, no ale no, nie chciał się tego pozbyć z jakichś powodów, nie znam, nie znam, nie wiem z jakich. W związku z tym no, miejsca jego przyjaciół politycznych zajęły osoby z zaplecza gospodarczego, panowie kierowcy, panie sekretarki, rodziny polityków bliskich Jarosławowi Kaczyńskiemu. No i w końcu mamy finał, bo finałem no chyba najbliżej było do wybudowania dwóch wież, bo to jest ten finał, to jest ten grand finał, przerwany w pewnym momencie też przez samego Jarosława Kaczyńskiego, ale podejść pod Srebrną było więcej, także no celem jest teraz, rozumiem, deweloperka jakaś i wzbogacanie się spółki Srebrna, tak myślę.
Agata, ty jesteś specjalistką Gazety Wyborczej od środowiska Prawa i Sprawiedliwości, kontaktów z politykami tej partii, oficjalnymi i nieoficjalnymi, ale pisząc książkę założyłyście, że nie będziecie starać się o rozmowę z Jarosławem Kaczyńskim. Skąd taka decyzja?
Decyzja wynika tylko z tego, z doświadczenia po prostu wieloletniego. Ja pamiętam, że byłam u Jarosława Kaczyńskiego na Nowogrodzkiej za pierwszych rządów Prawa i Sprawiedliwości, czyli to były lata dwa tysiące piąty do dwa tysiące siódmego. Wtedy z nim jeszcze rozmawiałam i potem jakiś wywiad jeszcze był w gazecie w dwa tysiące dziewiątym roku, ale te podziały nastąpiły tak bardzo i są tak głębokie, że troszeczkę świadomie podjęłyśmy oczywiście tę decyzję, ponieważ w naszej książce dajemy się wypowiedzieć Jarosławowi Kaczyńskiemu. Po to robiliśmy tę kwerendę, po to spędzałyśmy godziny w sądach, żeby szukać starych notatek, po to przeglądałyśmy wycinki prasowe, po to szukałyśmy ludzi z jego otoczenia, którzy chcieliby z nami porozmawiać, ale tych też było niewiele, tak jak mówiłam na początku, to jest bardzo hermetyczne środowisko. Więcej miałyśmy odmów z tego środowiska tak naprawdę niż zachęty do współpracy. I tutaj nie mam złudzeń, nie mam złudzeń, że Jarosław Kaczyński chciałby z nami się spotkać, chciałby z nami porozmawiać, to niestety nie podjęłyśmy tej próby świadomie.
Ale czytając waszą książkę, dajecie się wypowiedzieć Jarosławowi Kaczyńskiemu, ponieważ wbrew pozorom Jarosław Kaczyński bardzo kiedyś lubił się wypowiadać. Zresztą dzisiaj też chętnie udziela wywiadów zaprzyjaźnionym mediom i w latach dziewięćdziesiątych również to robił i te wywiady są bardzo szczere. Czy coś was szczególnie zaskoczyło, jak robiliście kwerendę tych słów Jarosława Kaczyńskiego wypowiadanych przez te trzydzieści lat?
Mnie zaskoczyło to, że, że jednak na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy rodziła się ta polityka i też te relacje dziennikarzy z politykami, Jarosław Kaczyński był bardziej otwartym politykiem. To widać, że on nie stronił od żadnych, od żadnych mediów. Nawet jeśli nie lubił już wtedy Gazety Wyborczej, nawet jeśli uznawał, że środowisko najpierw Unii Demokratycznej, potem Unii Wolności, jeszcze, jeszcze K L D i tak dalej, jest mu wrogie, jest obce, że reprezentuje nie te poglądy, które on głosi i tak dalej, i tak dalej, był na kontrze, to jednak spotykał się z dziennikarzami i rozmawiał. Dzisiaj, tak jak powiedziałeś, chodzi do mediów, które są mu przychylne, tam gdzie nie ma trudnych pytań, tam gdzie nikt nie sięga do źródeł i nie mówi, panie prezesie, ale w osiemdziesiątym, w dziewięćdziesiątym roku powiedział pan to i tamto, a dziś mówi pan to i tam, tak? Nie ma tych, on nie dostaje takich pytań, z których musiałby się wytłumaczyć. Tam nie, nie sięga się do źródeł, więc to są wygodne dla rozmowy dla środowiska Prawa i Sprawiedliwości i dla Jarosława Kaczyńskiego, gdzie nikt go nie... Bo to nawet nie chodzi o to, że my chciałybyśmy go zaatakować. To nie jest nasz cel. My jesteśmy ciekawe, dlaczego oni wtedy tak myśleli. Dlatego też napisałyśmy tę książkę, bo byłyśmy po prostu ciekawe. Jak to się stało? Czasy były takie, a nie inne. Była, te standardy były zaniżone, one się dopiero kształtowały, to się budowało, budowały się relacje, budowały się normy, budowała się ta polityka. Tego byłyśmy wszystkiego ciekawe i takiej rozmowy też byłybyśmy ciekawe, czy ja mówię za siebie, ale myślę, że dzisiaj po prostu byśmy jej nie dostały, tak? Że to, że to już jest niemożliwe.
A Iwona, ciebie coś zaskoczyło podczas tej kwerendy?
W sumie szczerze powiem, że nie. Nie, nie zaskoczyło mnie nic. Natomiast to, co, o czym sobie myślałam, czytając kolejne wywiady, jaki Jarosław Kaczyński jest powtarzalny, jaki Jarosław Kaczyński jest konsekwentny i, i jak Jarosław Kaczyński buduje swój publiczny wizerunek. I Agata powiedziała, że nie dostałybyśmy szczerego wywiadu. Całkowicie się z Agatą zgadzam. I myślę, że nie dlatego, że prezes Kaczyński na przykład nie pamięta, już odkładając niechęć do wyborczej czy do tej strony życia publicznego, to myślę, że on po prostu nie może sobie pozwolić na pewnego rodzaju szczerość, bo, bo każdy błądzi, każdy popełnia jakieś gafy, każdy źle inwestuje, tak? Natomiast no, on nie może tego powiedzieć, bo wizerunek, który sam zbudował, skromnego, nieprzekupnego, przenikliwego ojca narodu, jak można zbić z wizerunkiem człowieka, który zakłada x spółek, który dogaduje się na bardzo duże pieniądze, momentami dla mnie nadużywa stanowiska wręcz, kiedy chodzi o interesy nieruchomościowe Fundacji Prasowej Solidarności, no to nijak się ma. No więc nie wiem, nawet nie wiem, czy do końca Agata jest ciekawa. Ja chyba nie. Ja chyba nie, bo, bo nie dostałabym takiej odpowiedzi, tak myślę. Ale wcale bym się nie zdziwiła.
Trochę, Iwona, podprowadziłaś pod moje pytanie grand final, czyli po prostu jakim człowiekiem jest Jarosław Kaczyński? I na podstawie tego, co dowiedziałyście się jeszcze dodatkowo o nim, pisząc tą książkę. Bardziej polityk, bardziej biznesmen, szczery, nieszczery, raczej strateg, czy jednak farciarz?
O, bardzo trudne to jest pytanie. Mm.
Nie ma łatwych pytań w naszych podcastach.
To prawda, ale nie da się kogoś tak zaszufladkować, bo to jest troszeczkę takie stygmatyzowanie. Nazywając dzisiaj strategię, odmówilibyśmy zmysłu biznesowego Jarosławowi Kaczyńskiemu. Mówiąc o zmyśle biznesowym, jednak nie odmawiajmy mu zmysłu do polityki, której poświęcił przecież całe swoje życie i uprawia tę politykę od lat. Więc tutaj myślę, że jeśli coś mnie tutaj zastanawia i uderzyło, nawiązując do poprzedniej wypowiedzi Iwony, to chciałabym powiedzieć, że ta próba budowania wizerunku Jarosława Kaczyńskiego i całego jego środowiska jest aktualna od lat dziewięćdziesiątych. To zawsze są ludzie kryształowi, a wszystko, co im się przydarza, jest atakiem zewnętrznych sił, jest wrogim atakiem, atakiem służb. Oni są zawsze ofiarami, natomiast sami są kryształowi i każda kolejna afera, w której gdzieś te nazwiska wypływają, albo się zderzają, albo gdzieś po drodze są trącane, no, no nie dotyczy ich, a jeśli ich dotyczy, to tylko i wyłącznie dlatego, że to jest atak za te poglądy, które głoszą.
Iwona, króciutko.
Jarosław Kaczyński, no króciutko to jednak przede wszystkim strateg, a w jego strategii dla mnie naczelną zasadą jest wszystko dozwolone. Po mnie choćby potop, cel uświęca środki i tego typu mądrzejsze lub głupsze przysłowia. Dla niego się liczy cel. I go osiągnął w końcu, jak widzimy.
Tym celem ostatecznie, chyba się zgodzimy, jest władza. Władza absolutna.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Agata Kondzińska, Iwona Szpala, autorki książki Prezes i Spółki Imperium Jarosława Kaczyńskiego. Zachęcam do czytania. Ja już się żegnam. Roman Imielski. Do widzenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.